Siemanko, tu Radzio, wy jesteście na kanale radzio Flat Out, a my dzisiaj z tym oto panem <laughs> sprawdzimy, jaka jest moc w Lordzie. No właśnie, bo za oknami jesień. Jesień to nie tylko pora na wymianę wycieraczek. Jeżeli tego nie zrobiliście, to zapraszam Was na promkę OXIMO i moją flatoutową. Macie zniżkę, info znajdziecie na dole w komentarzu. Natomiast jest to również okres podsumowań. Podsumowań moich rajdowych, podsumowań modyfikacji. No i tak jak wspomniałem, dzisiaj sprawdzimy w końcu, jaką mocą jechałem na ostatnich trzech rajdach. Niespodzianek jakichś dużych pewnie nie będzie, ponieważ ten silnik, albo inaczej, silnik, który jest dokładnie w takiej samej spe- specyfikacji, był już hamowany. Było to w kwietniu. Yy, jedyna różnica, taka większa, to jest to, że wtedy był jeszcze EcuTek, teraz jest Ecumaster. Wtedy wyszło około dwieście koni, teraz na pewno będzie lepiej, bo czuję to pod stopą. Natomiast nie sądzę, że nagle się ro- zrobi z tego dwieście dwadzieścia. Więc o tym na pewno też będziemy dzisiaj rozmawiać. Ale żeby ten temat był dużo bardziej kaloryczny, to przenosimy się teraz do garażu i raz jeszcze przypomnę Wam, jakie poczynione są modyfikacje, bo to, jak silnik jest zbudowany, to już widzieliście w ostatnich odcinkach. Natomiast tych różnic jest trochę w osprzęcie i warto sobie to przypomnieć. To zaczynamy od podstaw. Silnik w Mazdzie M X pięć N C jest to konstrukcja bliź-, bliźniacza do Durateca fordowskiego. Seryjnie jest tu około stu sześćdziesięciu koni w zależności od wersji od rynku. Na Stany jest trochę więcej, ale o tym opowiem za chwilę. To już wspominałem, że ten silnik seryjnie jest dosyć mocno zdławiony komputerem. Sam remap, czyli pozwolenie, by przepustnica się otwierała do końca, daje już sporo. I teraz po kolei, co zostało zmienione. Przejdźmy od tej strony. Mamy tutaj, em, kolektor od Andy'ego, Andy'ego Weldmana i tak ostatnio, em, natknąłem się na pewną rozmowę, bo zostało, mm, nie wiem, może ktoś zrozumiał, że ja powiedziałem, że ten kolektor nic nie daje. To nie jest do końca tak, natomiast on mało daje, jeżeli, y, nie zrobimy remapu. I teraz o co w tym wszystkim chodzi? Seryjnie ten kolektor, y, jest wyposażony, y, w katalizator. W zależności od tego, jak katalizator jest zużyty, czy jest drożny, czy niedrożny, no to wymiana tego kolektora da nam albo więcej, albo mniej mocy. I teraz co się zmienia? Generalnie Wymiana kolektora, y, pozwala dużo bardziej wyprzedzić zapłon, ponieważ auto ma mniejszą tendencję do spalania stukowego. Wynika z tego, że po prostu jeżeli mamy przypchany ten seryjny kolektor, to część spalin wraca do komory spalania, jest tam wyższa temperatura i auto jest bardziej podatne na spalanie stukowe. Więc taki pakiet typu wymiana kolektora daje coś, w zależności od tego, w jakim stanie był ten seryjny, natomiast wymiana kolektora plus remap daje, daje już dużo, bo to są okolice stu osiemdziesięciu do stu osiemdziesięciu pięciu koni, w zależności od kondycji motoru. Kolejna kwestia, która jest tutaj, to są wałki. Nie wiem, czy w którymś momencie wspominałem o tych wał-, wałkach, natomiast jest, są to wałki, k-, które są prototypowe. E, razem z firmą Świątek zrobiliśmy taką alternatywę dla wałków, y, typu Catcams, tych takich podstawowych. Więc nie są to wałki, które są bardzo lumpy, jak to się mówi na YouTubach. E, nie mają dużego współotwarcia, natomiast to są fajne, y, wałki, które działają dobrze ze wszystkim seryjnym dookoła. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście dłuższy materiał o tych wałkach. No, te wałki przejechały już rok. Chętnie zdejmę pokrywę, pokażę Wam je, w jakim są stanie, pokażę Wam również nowe i być może zrobimy razem jakąś taką akcję cenową razem z firmą Świątek, bo w tym momencie po roku użytkowania, po kilkunastu rajdach mogę po prostu powiedzieć, jak jest naprawdę i ile one są warte. Żeby to nie zabrzmiało złowrogo, to, y, uważam, że jest to po prostu dobry, dobry produkt, ale nie jest to wałek, który mm, generuje strasznie dużo mocy. Y, więc jeżeli będziemy zmieniać kolektory, kolektor ssący, czy chcielibyśmy I T B albo dużo bardziej doprężyć samochód, to wydaje mi się, że przydałby się dłuższy wałek, y, z większym wzniosem. Natomiast do takiego, y, setupu specowego, do którego były projektowane, uważam, że jest to bardzo dobre rozwiązanie. Dalej, to czego Wy teraz pewnie nie widzicie, to są zmiany w osprzęcie, czyli mamy większe kółko na alternatorze i większe kółko na pompie wody. Z jednej strony chodziło o to, żeby po prostu i pompa wody, i alternator kręciły się wolniej, żeby mm, przy tych wysokich obrotach, y, nie pojawiła się kawitacja, y, jeżeli chodzi o płyn chłodniczy, no i nie, nie było problemu z grzaniem się alternatora. Z drugiej strony, y, większe kółka to też, y, mniejsze obciążenie na pasku. Nie sądzę, żeby tutaj było kilkanaście koni. Jest to bardziej symboliczna, mm, jakaś ilość, ale są to rzeczy, które, y, zawsze gdzieś tam mają jakieś pewne znaczenie i dodając te puzzle, y, po kolei, to można uzyskać coś ciekawego. Kolejną modyfikacją jest usunięcie klap wirowych w kolektorze. Tak się składa, że mam taki kolektor <laughs> zupełnie przypadkiem tutaj, poważnie przypadkiem. Więc robiąc poprzednie ujęcie tak delikatnie się uśmiałem, bo zapomniałem, że on tu leży. Dobra, ale do rzeczy. Te klapy przy mniejszych obciążeniach są częściowo zamknięte. Chodzi o, oczywiście o to, żeby ten przepływ powietrza był szybszy. To są kwestie związane z ekologią i ekonomią, tak? Czyli niższe zużycie. Natomiast jak idziemy na wklepanym, to one oczywiście są z wężką, dlatego warto do upalania je usunąć. I wspomniałem już wcześniej, że wersja amerykańska delikatnie się różni, bo w wersji amerykańskiej tych klap po prostu nie ma. Dlatego katalogowo być może amerykańskie Miaty mają sto sześćdziesiąt siedem koni. Mod polecam jak najbardziej i jest to dosyć proste, trzeba to usunąć i oczywiście zaspawać. Modyfikacja, która została poczyniona po zamontowaniu Blacka, to jest przepustnica z R X osiem. Ona nie pasuje tutaj bolt-on. Trzeba było zaprojektować adapter, to zrobiłem we własnym zakresie. No i trzeba było przepinować kostkę, ponieważ sama kostka jest taka sama, natomiast kolejność pinów jest inna. Nie wiem, czy dałoby się to zamontować w EcuTeku, żeby wystroić i działało bez problemów. Wydaje mi się, że chyba nie, albo przynajmniej ja nie mam takiego skilla, żeby była gwarancja stu procent, że zawsze to działa. Natomiast jest to przepustnica, która jest presetowa w ECUMasterze, więc po przepinowaniu bardzo łatwa konfiguracja. To, co się jeszcze zmieniło po zamontowaniu ECUMastera, to jest wywalenie przepływki, ponieważ Ecumaster korzysta z algorytmu Speed Density, nie bada, ym, ilości przepływanego powietrza, a po prostu ciśnienie w kolektorze. I na podstawie tego jest odpowiednia dawka paliwa. Dzięki temu no, ta rura jest, y, grubsza niż ma to miejsce seryjnie. Ona jest delikatnie pewnie nawet przewymiarowana, jeżeli chodzi o te moce, które pewnie uzyskamy. To jest, y, siedemdziesiąt bodajże milimetrów, nie trzy cale, tylko normalne siedemdziesiąt milimetrów. Tutaj mamy I A T i tutaj mamy duży filtr powietrza, który jest dosyć mocno odseparowany od wszystkiego. Więc tak jak widzicie, wcale tych modyfikacji nie jest dużo, więc domyślam się, że ten wzrost mocy nie będzie dużo wyższy niż w przypadku EcuTeka, natomiast to, o co się walczy w motorsporcie, to jest przede wszystkim ten powerband. A powerband oraz stabilność tego wszystkiego w przypadku tego komputera jest dużo większa. Ale jeszcze nie przechodzimy do podsumowań. Na razie jedźmy na hamownię, sprawdźmy, co wyjdzie i wtedy pogadamy.
I modlimy się, żeby odpalił. No, w końcu, moi drodzy, jedziemy! No to już dojechałem do V T G. Dlaczego tutaj? A to dlatego, że tutaj były dokonywane wszystkie pomiary, a zależy mi na stabilności, yy, właśnie tego, co mierzyliśmy. Więc w skrócie, mm, tutaj był mierzony ten silnik, który był, y, biorący olej, więc zobaczycie później wykres. Tutaj był mierzony nowy silnik, ale jeszcze na E Q T Q. No i dzisiaj będzie mierzony właściwie w tej samej specyfikacji silnik, ale na ECUMasterze. Kurczę, to jest zawsze zabawne w hamowni, że pomimo, że wiem, że ten samochód zrobił kilka, no może już nawet set kilometrów na ostro, bo z docieraniem i tak dalej, i tak dalej, zawsze jest to stresujący moment, czy wszystko, y, będzie dobrze. I wiesz, też się zastanawiam nad tym, co tam wyjdzie, bo dupo hamownia, dupo hamownią, a na ten wykres, uwierzcie mi, ja naprawdę chciałem tu dużo wcześniej przyjechać, yy, ale tak jak widzicie, sporo, sporo tych aktywności jest i nie wszystko po prostu udaje się zrobić. To żeby płynęła z tego jakaś wartość dydaktyczna. Nigdy nie hamujcie samochodów na oponach typu slick, bo one się po prostu dosyć mocno na rolkach rozgrzewają. O ile jeszcze samo hamowanie, y, nie jest takim dużym problemem, ale już strojenie tak, bo tych, y, przeciągów na hamowni trzeba zrobić kilkanaście, więc nawet jeżeli macie auto typowo do motorsportu, które jeździ głównie na slickach, to na hamownię powinniście założyć oponę jakąś drogową. Y, ja ryzykuję, bo czasu jest mało, natomiast, y, wiem, że to będzie tylko jeden przeciąg, nie będziemy tutaj, y, katować tego samochodu nie wiadomo ile, więc liczę na to, że nic się nie wydarzy. Ciśnienie w oponach specjalnie podniosłem. Moi drodzy, zrobiło się dosyć późno, dosyć ciemno. Przenosimy się do Mazdy i pokażę wam śmieszny feature, który właśnie odkryłem. Studyjne oświetlenie. Dobrze. Słuchajcie, mam tutaj różne wykresy, omówimy wszystkie od samego początku. W tym momencie na ekranie widzicie wykres z dwoma pomiarami. sto osiemdziesiąt cztery konie i dwieście koni. sto osiemdziesiąt cztery konie to jest ten silnik, który brał olej. Ten silnik, na którym, e, jeździłem w zeszłym roku, e, ten silnik, na którym jeździłem w Miata Challenge.
I silnik, który na ostatniej Barbórce warszawskiej, czyli ostatni rajd, który jechał, zużył na siedemdziesiąt kilometrów trzy litry oleju. Ten wykres już widzieliście. Dla przypomnienia, sto osiemdziesiąt cztery konie, dwieście cztery niutonometry. Moment obrotowy dosyć mocno spada górą z racji tego, że był dosyć mocno wyciągnięty łańcuch i, i do końca wałek musiał być przyś-, przyspieszony. Kolejny wykres to już jest nowy silnik, y, z tymi wałkami Świątka, ale na Ecutechu. Y, tutaj zdecydowanie większa, lepsza góra. Y, widać, że ten moment obrotowy idzie, y, do samego końca. Gorszy dół, dlaczego? A to dlatego, że z racji dłuższych wałków dosyć konserwatywnie podszedłem do sterowania V T C. Po prostu nie ma wyprzedzenia dwadzieścia pięć stopni, tylko mniej. Natomiast pamiętajcie, że to są wykresy samochodu, który jeździ tylko właściwie w warunkach rajdowych. To nie jest samochód na ulicę, więc w gruncie rzeczy ja nie przykładam tak dużej, yy, może nie, bo to źle zabrzmi. Po prostu tym samochodem nie jeździ się poniżej pięciu tysięcy obrotów w żadnych warunkach, chyba że na dojazdówkach. Na dojazdówki rzeczywiście mam go wystrojonego, ale nie na W O T, czyli nie przepustnica otwarta do końca, tylko te tak zwane part-time'y, czyli przepustnica otwarta w jakimś tam stopniu. Dla mnie jest to istotne, żeby auto było wystrojone również ekonomicznie. Po co ta ekonomia? A to dlatego, żeby zabierać jak najmniej paliwa, jak naj-, najmniej masy do samochodu, co przy poziomie napinki w tarmaku, uwierzcie mi, że jest bardzo istotne. Generalnie ten wykres jest niezły, można by było ten dół dopracować. Tutaj tego na wykresie nie będzie widać, ale, y, wróćmy do pierwszego tarmaka, kiedy je-, jechałem na Ecutechu. Ja miałem właściwie losową odcinkę od jakiejś sześć i pół do siedmiu sześćset, które było zadane. Tutaj na tym wykresie z jakiegoś powodu jest jakieś siedem trzysta, mimo że w kompie było siedem sześćset. Y, było kilka pomiarów, y, ten był najlepszy tamtego dnia, natomiast każdy pomiar się kończył w innym miejscu. To jest temat, którego, którym chciałem dzisiaj dotknąć, natomiast on jest na tyle obszerny, że ten film po prostu byłby niezjadliwy. Więc dajcie znać w komentarzu, y, czy chcecie zrobić, żebym zrobił taki materiał, porównanie EcuTek, Ecumaster, bo dzisiaj patrzymy tylko dane z wykresów, natomiast różnice w obsłudze tego samochodu są zdecydowanie, y, większe i o tych różnicach chciałbym opowiadać. No dobra, to teraz przenosimy się do teraźniejszości A teraźniejszość jest... Gdzie jest teraźniejszość? Dzisiaj na hamowni udało się uzyskać... A może jeszcze mały spoiler, bo zrobiłem konkurs. Nie wiem, czy wszyscy moi widzowie są na Instagramie i na Facebooku, natomiast uwierzcie mi, że tam się dzieje sporo. Jeżeli was tam nie ma, to zachęcam. Na Facebooku i Instagramie wystarczy wpisać radzio FLAT OUT. A jest to dla mnie o tyle istotne, ponieważ na rajdach, kiedy opowiadam te wszystkie historie, no to właśnie to jest najlepsza forma komunikacji, bo po prostu szybka. Więc będzie mi bardzo miło, jeżeli tam wpadniecie. No i tam często organizuję konkursy. I jeden z takich konkursów mm, pod patronatem Ecumastera, więc właściwie za chwilę ktoś się dowie, czy wygrał, czy nie, było estymowanie mocy Lorda. Więc moi drodzy, Lord uzyskał dwieście pięć koni i trzy dziesiąte przy siedmiu tysiącach sześciuset. Teraz na ekranie widzicie dwa wykresy. Jeden na EcuTeku, drugi na ECUMasterze. Na EcuTeku to ten z cieńszą linią, na ECUMasterze ten z pełniejszą. I co widać? No przede wszystkim widać, że na ECUMasterze absolutnie nie ma dołu. Te wykresy się spotykają gdzieś przy pięciu tysiącach siedmiuset. Dlaczego tak jest? Otóż dlatego, że mam od początku problem z dogadaniem się w ECUMasterze z V T C. I po prostu zmienna faza u mnie na Blacku nie jest odpalona. Wiem, że dużo osób odpaliło, natomiast yy, nawet rozmawiałem z Michałem, M-klasą podsyłał mi swoje konfigi i one po prostu u mnie nie działają. Yy, najprawdopodobniej mam jakiś problem w wiązce, yy, pomimo że użyliśmy yy, diody. Nie jest to temat na ten odcinek, ale y, muszę Wam powiedzieć, że po prostu V T C nie działa, dlatego wszystko, co się dzieje na dole, jest zdecydowanie dużo gorsze niż y, w seryjnym y, komputerze, gdzie y, oczywiście EcuTek sterował zmienną fazą. Natomiast to, co mnie tak naprawdę interesuje, czyli od sześciu tysięcy w górę, no to jest petarda. Powerband jest właściwie do ośmiu tysięcy obrotów, czyli do odciny, czyli przez dwa tysiące obrotów, czyli tak jak funkcjonuje ta skrzynia, jest dobrze. Wartości momentu obrotowego to dwieście niutonometrów właśnie przy wspomnianych sześciu tysiącach, to opada do jakichś stu dziewięćdziesięciu mniej więcej pod odciną. No i to jest zdecydowanie moment obrotowy, z którego można krzesać fajną moc, bo tak jak widzicie dwieście pięć koni i da się rywalizować. Więc tak jak zakładałem na początku, te różnice raczej nie będą znaczne, jeżeli chodzi o moc, natomiast uwierzcie mi, że pod nogą sytuacja jest zupełnie inna, ponieważ Ecumaster przede wszystkim daje mi stabilność tego wszystkiego w każdych warunkach. Natomiast jest to temat, który chciałbym poruszyć w kolejnym filmie, ale żeby jeszcze znaleźć Wam jakąś ciekawostkę, to te dwa pomiary były oczywiście na różnych skrzyniach. Teraz mam już kłówkę, natomiast wcześniejszy pomiar był na skrzyni seryjnej. I to, co być może dla Was będzie ciekawe, to straty mocy na napędzie, bo okazuje się, że skrzynia kłowa zjadła prawie dziesięć koni. Dlaczego tak jest? To w głównej mierze wynika z oleju, który w kłówce jest siedemdziesiąt pięć W sto czterdzieści. Myślę, że tak w warunkach rajdowych, kiedy to się wszystko nagrzeje, to ta różnica będzie mniejsza, ale zawsze jest tak, że rzeczywiście te skrzynie motorsportowe zjadają trochę więcej mocy. Ja z tego wykresu jako kierowca jestem zadowolony, bo wydaje mi się, że w przeliczeniu y, moc na kilogramy ten mój samochód nie był jakoś wybitnie mocniejszy niż konkurencja, a to pokazuje, że po prostu musiałem szybko jechać, żeby nadążyć za kolegami. Trochę mniej jestem zadowolony jako tuner, ponieważ cały czas mnie boli, że ciężko jest mi wygenerować czas, żeby ten samochód wystroić na hamowni. Ja zawsze korzystam po prostu z drogi. Okej, na logach da się to zrobić dobrze, natomiast nie wszystko widzimy. Na przykład ja mam taki problem, że jadę dosyć konserwatywnym zapłonem, bo nie mam pełnego zaufania do knock sensora. Wydaje mi się, że mógłbym z trzy cztery stopnie jeszcze podnieść całą mapę. To może by doszło również cztery do pięciu koni, ale wolałbym to zrobić na hamowni, więc to też możecie dać w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć taki materiał. Strojenie na hamowni zawsze jakoś tam się wiąże z dodatkowymi kosztami, więc no, ja osobiście nie zawsze tego potrzebuję, ale jeżeli wy chcielibyście zobaczyć, no to może uda się wysupłać jakieś pieniądze. Co więcej, spoiler będzie, bo chciałbym na przyszły rok zbudować dużo mocniejszy silnik w oparciu już o kute graty. Chciałbym w końcu wykorzystać wałki Catcamsa, które kupiłem, oj Boże, z trzy lata temu, o wznosie dwanaście i pół milimetra, czyli takie prawdziwe agrupowe wałki. I co z tego? No, ten silnik jest fajny, myślę, że generuje fajną moc. Chętnie go sprzedam. Sprzedam go dodatkowo z gwarancją flat out. Co oznacza gwarancja flat out? Oznacza to to, że jeżeli ten silnik się uszkodzi podczas upalania torowego, to dostaniesz nowy ode mnie.
Więc wydaje mi się, że oferta dosyć ciekawa. Y, obostrzeniem będzie tylko kamera, y, na pokładzie, żebym widział, w jakich warunkach on się zniszczył, bo jeżeli to będzie w takich <laughs> warunkach jak mój na Słomczynie, no to sorry, y, półtora G na seryjną, y, miskę przez trzy sekundy to delikatnie za dużo przy ośmiu tysiącach obrotów, ale jeżeli to będą inne warunki takie, y, stricte, y, miata challenge'owe, to nie ma absolutnie problemu. Kończę montować ten materiał i naszła mnie pewna dygresja. dwieście koni, lekko ponad dwieście koni, być może w tych czasach szału nie robi, ale pamiętajcie, że wystartowaliśmy ze stu sześćdziesięciu i tak naprawdę boltonami i minimalnymi modami udało się osiągnąć ponad sto koni z litra, co już uważam, że jest wynikiem dobrym, zważywszy, jakie koszty zostały poniesione. Ja już z tego miejsca będę się żegnał. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.